Drogi humanisto, zapewne przeglądając oferty szkół na ten rok szkolny, natknąłeś się na wiele klas humanistycznych, gdzie rozszerzane są przedmioty takie jak polski, historia, wiedza o społeczeństwie. Jednakże jeżeli nie jest to do końca to, czego szukasz, czujesz, że interesujesz się bardziej kulturą, może masz zamiłowanie do plastyki, umiejętności plastyczne, to ta klasa może Cię zaciekawić. Nasza szkoła jako jedna z nielicznych oferuje dwie klasy humanistyczne, w tym jedną naszą, z historią sztuki i językiem angielskim w wymiarze rozszerzonym, dzięki czemu pozwala rozwinąć się na płaszczyźnie kulturoznawczej, a także językowej. Przedmiotami nauczanymi w języku angielskim są historia, biologia, geografia, fizyka i chemia. Wiemy, że perspektywa uczenia się tych przedmiotów w języku angielskim może brzmieć trochę strasznie. Mieliśmy te same obawy rok temu, ale nie martwcie się. Nasi nauczyciele dokładają wszelkich starań, aby nauka była owocna i przyjemna dla ucznia.
Jednym z rozszerzeń naszej klasy jest historia nauczana dwujęzycznie. Na tych lekcjach możemy poznać dzieje ludzkości od zarania dziejów aż po współczesność. W ramach historii możemy również uczestniczyć na wykładach Uniwersytetu Jagiellońskiego lub na spotkaniach z weteranami. Dodatkowo nasza klasa jest objęta patronatem Muzeum Narodowego w Krakowie. Kolejnym przedmiotem, który rozszerzamy, jest język polski. Na tym przedmiocie poznajemy korzenie naszej kultury oraz zdobywamy wiedzę potrzebną każdemu światłemu humaniście. Przedmioty te mają ze sobą wiele wspólnego, co często umożliwia współpracę między nauczycielami. Dzięki temu organizowane są wyjścia i wycieczki związane z więcej niż jednym naszym rozszerzeniem. Umożliwia to pogłębianie wiedzy i poszerzanie naszych kulturowych horyzontów.
Skoro to już wiecie, myślę, że warto przejść do najciekawszego, a zarazem najmniej znanego przedmiotu, czyli do historii sztuki. Przygotowaliśmy dla Was krótki wywiad, który mamy nadzieję, że rozwieje Wasze wszelkie wątpliwości. Wywiad będzie przeprowadzony z nauczycielką właśnie historii sztuki, z panią Izabelą Żelazną. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień
Dobrze, pani Izabelo, pierwsze pytanie. Czy będąc w naszym wieku, będąc w wieku osób, które właśnie teraz stoją przed wyborem szkoły średniej, czy już wtedy wiedziała Pani, że historia sztuki to jest właśnie to?
Nie. <laughs> To znaczy, ja jak byłam w liceum, to ostatnią rzeczą, o której myślałam, byłoby wybranie zawodu nauczyciela w ogóle.
A to się po prostu przydarzyło, na zasadzie trochę przypadkiem. Ja nie uczyłam tutaj historii sztuki na początku, uczyłam wiedzy o kulturze, więc historia sztuki przyszła jako w sumie trzeci przedmiot w kolejności, więc nie, <laughs> absolutnie nie. Ale w sumie teraz uczę głównie tego, więc tak się złożyło dosyć specyficznie.
Dziękuję bardzo. I następne pytanie. Krąży takie przekonanie, że matury z historii sztuki, mimo że jest to niezbyt popularny przedmiot, że są one dość trudne. Czy jest to prawda?
To prawda, ale nie dla moich uczniów.
<laughs> Dziękuję bardzo. Następne pytanie. Jest Pani powszechnie lubianym nauczycielem w tej szkole i każdy uczeń, moim zdaniem, bez dwóch zdań przyznałby, że bardzo Panią lubi. Chcielibyśmy wiedzieć, jakie są Pani żelazne zasady swojego bycia nauczycielem i co napędza Panią taką pozytywną energią.
To znaczy ja na pewno, dla mnie najważniejsze jest to, że pamiętam jeszcze swoich nauczycieli licealnych, których pozdrawiam w sumie, ale pamiętałam, że nie chcę być takim nauczycielem, których sama nie lubiłam. Więc to jest taka recepta na to, żeby jakby nie robić rzeczy, które kiedyś sprawiały, że ja nie lubiłam jakiegoś nauczyciela, więc w sumie chyba tylko to.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie. Czy ma Pani może jakąś wiadomość, którą chciałaby Pani wygłosić właśnie ósmoklasistom, którzy prawdopodobne jest to, że właśnie przyjdą do tej klasy? Czy jest jakaś rada, coś, co chciałaby Pani im powiedzieć?
To już tu może tak poważniej. Ja nie polecam przychodzić do tej klasy osobom, które nie lubią historii sztuki. To znaczy nie lubią sztuki w ogóle, bo tutaj mamy tego dużo. Jest sporo poznawania nowych rzeczy, rzeźby, malarstwa, architektury. Dla niektórych to jest bardzo nużące, bo tego jest naprawdę mnóstwo. Więc jeżeli ktoś lubi obrazki albo wydaje mu się, że lubi sztukę, to może to nie być wystarczające. Na takiej zasadzie, że naprawdę jest tego sporo i jeżeli ktoś ma w planie zdawać maturę z historii sztuki, podchodzić do konkursów, do olimpiady, to to jest dobra ścieżka, bo my tutaj robimy rozszerzony kurs historii sztuki i to jest taka, no taki naprawdę taki intensywna nauka. Natomiast jeżeli ktoś nie jest zdecydowany na to, że to jest coś, co lubi, to będzie się po prostu męczył.
Dziękuję bardzo.